Kończysz ostatnim odcinkiem, że niby tu jest Skóraś, a później zaczynasz w Poznaniu i Skóraś jest w Lechu. Taką masz naturalną kontynuację.
Ty, ale bez kitu!
Tu jest Skóraś, nagle na niebiesko. Także to be continued.
Ten ostatni mecz w roku jest o tyle specyficzny, że chyba receptą na to jest, który zespół będzie mniej myślał o urlopie. To nawet Rusłan powiedział ostatnio nam w wywiadzie, tak pół żartem, pół serio i troszeczkę coś w tym jest, że faktycznie ci, którzy będą potrafili jeszcze przez te dziewięćdziesiąt minut kompletnie zapomnieć o tym, że zaraz kończy się rok i chwila oddechu, ci mają największą szansę na sukces.
Mm.
Nie patrzyłabym tutaj na wyniki z poprzednich kolejek. Jedni i drudzy są wykartkowani, także to, jak będzie wyglądał ten mecz, to się tak naprawdę okaże.
Skóry przyszła wiadomość z Poznania, niestety, ale chyba Lechowi się spodobało, jak grasz w Rakowie i zabiera cię z powrotem.
No, no zgadza się. Teraz od, od następnego roku będę już zawodnikiem Lecha Poznań i stąd chciałbym podziękować wszystkim kibicom, że, że mnie dopingowali, wspierali. Również chciałbym podziękować chłopakom z drużyny, jak i całemu sztabu, że dali mi szansę i no co, no będę, będę śledził mecze, będę cały czas dopingował. No i powodzenia i dziękuję.
Tak jak wspomniał trener, e, ostatni mecz w barwach Rakowa tutaj w Gdańsku, a pierwszy mecz e, w barwach już Lecha e, z Rakowem już w lutym, także powiedz, no ciężko teraz tak myśleć, czy będą jakieś sentymenty, czy nie, ale no
Nie, no na, na pewno, na pewno będą sen- będzie sentyment, bo to naprawdę zżyłem się z zespołem, z całym sztabem, bardzo dobrze mi tutaj było, więc, więc myślę, że sentyment na pewno będzie. No a tutaj chciałbym w ostatnim meczu strzelić bramkę i udowodnić wszystkim, że, że to był dobry ruch z mojej strony.
jakieś drobne życzonka chociaż dla kibiców, no.
No myślę, że po tej udanej rundzie, no to na pewno święta, w miarę udanej rundzie oczywiście, myślę, że nie była najgorsza, więc te święta na pewno będą udane, więc wszystkim kibicom wszystkiego najlepszego i, i zdrowych, spokojnych świąt i jak najlepszego nowego roku.
Gdzie moje familoki są? Wesołych świąt wszystkich kibiców, Raków Częstochowa i oby po przerwie je, jeszcze lepiej niż teraz jest. Ja też.
Musicie wyjść, mieć tą przyjemność, pobawić się.
Fantastyczny rok dla, dla Rakowa, bo awans do Ekstraklasy i teraz pokazujemy, że w tej Ekstraklasie sobie radzimy, mimo tego, że no mamy trochę trudności, wiadomo, gramy wszystkie mecze na wyjeździe, ale nie poddajemy się. Z tego miejsca chciałbym wszystkim podziękować tym, którzy no, doprowadzili do tego, że, że taka sytuacja ma miejsce. No, przede wszystkim zawodnikom, sztabowi szkoleniowemu, medycznemu, organizacyjnemu, ludziom, którzy nam pomagali w jakikolwiek sposób, kibicom, których, którzy no, szczególnie do, do tego naszego Bełchatowa, drugiego domu jeździli, gorąco nas dopingowali, jeździli na wyjazdy, chociażby dzisiaj też potężna grupa, także gratuluję im, dziękuję takiej postawy. Oczywiście podziękowania specjalne dla naszego właściciela Michała Świerczewskiego i firmy X-kom, no bo bez niej trudno by było te marzenia realizować. No i, i przy zapale tego człowieka myślę, że ten klub dalej będzie się rozwijał i oby go nie zabrakło. Wszystkim Państwu życzę wesołych świąt i szczęścia w nowym roku, a przede wszystkim zdrowia. Dziękuję.
Piękne zakończenie roku! Dlatego jedziemy głośno! Raków!
Raków, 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 gol!